To jest taka ciekawostka.
W biegu na 2000 metrów
Ja jestem z powiatu skarżyskiego, jestem rodowitym skarżyszczaninem.
Mateusz przebywa na zgrupowaniu kadry narodowej w Spale.
Reprezentuję natomiast klub, który leży na trasie w Poznań-Wrocław, czyli nieduża powiatowa miejscowość Kościan.
Nagrodę odbierze Szymon Dudek.
Uprawiałem podnoszenie ciężarów od 65 roku, czyli sport w ogóle wyczynowy od 62. Natomiast od 99 roku uprawiam trójbój siłowy. No i przez ten okres czasu zdobyłem 6 medali Mistrzostw Polski w normalnej rywalizacji, w normalnym sporcie wyczynowym.
Natomiast jeżeli chodzi o trenerów w powiecie starachowickim, trzecie miejsce zdobył Rafał Rękawik, Stal 1926 Martą Starachowice Boks.
Natomiast medali w sporcie weteranów nie liczę, bo to mógłby być rozumiane, mogłoby być jako narcyzm. Natomiast
Miejsce drugie zdobył Tomasz Wojtowicz, Kamienne Brudy, piłka nożna, ma 43 lata.
kolejna ciekawostka to jest taka, że w ubiegłym roku zostałem w grudniu wicemistrzem Polski w trójboju siłowym klasycznym w kategorii 66 kg i byłem najstarszym medalistą w historii trójboju siłowego w Polsce Mistrzostw Polski.
I miejsce pierwsze zdobył Sylwester Dudek, Ludowy Klub Biegacza Rudnik, lekka atletyka, 50-latek. Jego podopieczni odnoszą sukcesy w dobrze obsadzonych biegach, zdobywają medale mistrzostw kraju.
Ustanowiłem dwa rekordy Polski w przysiadzie 190 kg, w martwym ciągu 250. To wynik w martwym ciągu to przewyższa rekordy świata weteranów startujących w sprzęcie sportowym. W tym roku skończyłem 64 lata. No i liczę tak po cichu, że może do 70 uda mi się jeszcze rywalizować w normalnym sporcie wyczynowym.